Przed chwilą mieliśmy święta, a dzisiaj Epic Games rozdaje nam prezenty. Dosłownie chwilę temu pojawiły się kolejne darmowe asety do naszych projektów w Unreal Engine. Ale jeżeli nie wiesz, o co z tym chodzi, to chwila szybkiego wyjaśnienia. W każdy pierwszy wtorek miesiąca Epic Games, czyli twórcy Unreal Engine, oddają nam 5 asetów z ich sklepu całkowicie za darmo. Jednak jest mały haczyk. Możesz je zgarnąć za darmo tylko do końca tego miesiąca. Jeżeli tego nie zrobisz, to wrócą one do swojej standardowej ceny, więc warto brać, nawet jeżeli teraz ich nie potrzebujesz. W opisie znajdziesz link z instrukcją pokazującą, jak zgarnąć te paczki bez konieczności płacenia. Dobra, zabierajmy się do listy darmowych asetów na kwiecień 2024. Jak normalnie mamy mały miks rzeczy graficznych i programistycznych, to tym razem skupimy się głównie na grafice, a konkretniej grafice 3D. Na przykład taki Stylized Clay Forest Village Pack jest dobrym przykładem. Jest to zestaw 42 modeli takich jak domy, drzewa czy kwiaty. Jednak, tak jak widzisz, nie są to modele realistyczne. Cały ten zestaw jest mocno stylizowany, przypominając kolorowe, gliniane figurki. Myślę, że bardzo ciekawy styl, jeżeli lubisz takie klimaty. Poza samymi modelami dostajemy tutaj również 4 master materiały i 54 instancje materiałów, a nawet dwa materiały postprocesowe do osiągnięcia fajnego efektu obrysu obiektów. Każdy materiał możemy dopasować do własnych potrzeb, więc jest spora szansa, że uda Ci się wpasować to do swojego projektu mimo dość specyficznego stylu tej paczki. Skoro jesteśmy już w takich nierealistycznych klimatach, to popatrz na starożytnego golema. Znaczy nie jest on jakoś specjalnie stylizowany, ale zdecydowanie można powiedzieć, że jest to nierealistyczny obiekt. Postać ta składa się z ponad 60 tysięcy wierzchołków i 4 tekstur 4K, dzięki czemu na zbliżeniach nie widać żadnych rozjechanych czy niskiej jakości tekstur. Dodatkowo, skoro to jest postać do gry, jest on oczywiście zrigowany. Czyli mamy możliwość poruszania nim i tworzenia własnych animacji dzięki zastosowaniu szkieletu z domyślnego manekina z Unreal Engine. Jednak samych animacji nie dostaniemy. Musimy je stworzyć albo zaimportować z zewnątrz. Pewnie wiesz, że Unreal Engine ma wbudowany system dynamicznych chmur. Niech nie zmyli cię nazwa tego asetu. Clouds Lighting System co prawda ma w sobie słowo clouds, ale skupia się głównie na Lighting System, czyli na oświetleniu wnętrz tych wolumetrycznych chmur. Myślę, że film odpowiednio pokazuje, z czym mamy tu do czynienia. Mając wolumetryczną chmurę, możemy oświetlić ją jakimś źródłem światła, mając dostęp do takich podstawowych parametrów jak jego intensywność, kolor czy obszar działania. Podobno jest to bardzo łatwe do przygotowania i nie wymaga jakichś magicznych nodowych zdolności, więc wydaje mi się, że może okazać się całkiem przydatne. A teraz przeskoczmy do mega wielkiej paki. UCreate Gotyckie Katedry daje nam dostęp właśnie do realistycznych gotyckich katedr. Łącznie mamy tu 158 unikalnych i modularnych obiektów, dzięki czemu będziemy mogli zbudować z tych klocków dowolną własną mapkę lub poziom do gry. Ale oprócz tego oczywiście mamy masę dodatków ułatwiających życie i wnoszących jeszcze więcej realizmu. Dobrym tego przykładem może być materiał terenu automatycznie dopasowujący się do wysokości obiektu landscape czy fog cards, czyli takie płaskie animowane obiekty symulujące odległą mgłę, aby zaoszczędzić trochę mocy obliczeniowej komputera.
Nawet jeżeli nie zamierzasz wykorzystać tych modeli katedr, to uważam, że i tak warto się zainteresować, bo można to potraktować jak zestaw dobrej jakości materiałów, których jest ponad 130, a samych tekstur 411. No, czyli dosyć sporo. A wcześniej kosztowało to prawie 350 zł, więc może to Cię zmotywuje do przygarnięcia tej paczki. I czas na ostatnią pakę na ten miesiąc. Watermills Nature Environment. A po polsku to będzie po prostu młyny wodne. Do gry o chodzeniu po lochach będzie idealnie pasować, bo tak jak widzisz, klimat jest dosyć mroczny. Same modele są oczywiście bardzo ładne i zdecydowanie mogą się przydać przy tworzeniu własnego projektu. Jednak jest tu coś jeszcze, o czym do tej pory nie wspomniałem. Mimo że na pierwszy rzut oka może to wyglądać jak zwyczajna paczka graficzna, to jednak jest w tym coś, co ją wyróżnia. Tym czymś jest ULAT, czyli Ultimate Level Art Tool. Spokojnie, wiem, że może ci to nic nie mówić, więc pogadajmy trochę o nim. To jest takie dodatkowe narzędzie wchodzące w skład tej paczki. Według opisu na Unreal Marketplace bardzo ułatwia to tworzenie poziomów i układanie obiektów na mapie. Normalnie kosztuje $100, a z tym asetem podobno można go dostać za darmo po zgłoszeniu takiej chęci na ich stronie internetowej. Trzeba będzie to przetestować, bo wygląda całkiem interesująco. No i to na tyle. Tym razem trafiły się takie bardziej graficzne zestawy. Ale jeżeli brakowało ci modeli albo materiałów do swojej gry, to myślę, że teraz jesteś całkiem szczęśliwy. Dzięki za oglądanie i miłej zabawy z Unrealem.